Dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie frytki proste original. Mamy tak. Markę, czyli Myry Klein, mamy jeden, dwa, trzy, cztery Fresh Original, czyli frytki oryginalne, zaraz to się zobaczymy. Jeszcze proste, proste to, to zaraz też zobaczymy. Z tyłu mamy, mamy tak, że wege, sposób przygotowania, ile mamy gram, data końca tych yy, frytek, mamy markę, mamy wartość odżywczą oraz kod kreskowy. Teraz nasze frytki odpakujemy. Sorry kurwa, nie nagrało się, ale przed nagrywaniem policzyłem frytki i tu jest sto pięćdziesiąt trzy frytki i no kurwa no nagranie mi coś nie wyszło. Więc w drugiej ciekawostce pokażę wam, jak usmażyć frytki bez oleju za pomocą wody. Teraz idziemy do kuchni. I teraz wrzucamy nasze frytki. Tylko tyle wrzucę, bo nie jestem taki specjalnie głodny. I wszystko mieszamy co dwie minuty. Więc jak się zrobi, to zaraz do was przyjdę. Nasze frytki wypływają na powierzchnię, czyli oznacza, że są miękkie, chrupiące i dobre. Zaraz sobie je zjemy. Nasze frytki wyglądają coraz nieźle. Nasze frytki zaczynają wypływać na powierzchnię, więc możemy je już wyciągnąć. Jeszcze parują. Tak wy- wyglądają usmażone frytki we wodzie. Teraz nasze frytki damy keczupu. I możemy spróbować. Nasze frytki są cieplutkie, chrupiące, a w środku są chrupiące, rozpływające się w ustach i są mega dobre. Frytki to nawet dobry przedmiot. Na pochwałę bierzemy to, że są w środku ciepłe, chrupiące i w ogóle. A wady są takie, że kurwysyny nas oszukali, bo powinny być proste, tak jak na ulotce, na obrazku, a są krzywe, więc daję frytkom sześć na dziesięć.